Dawid, trzeciego grudnia twoja walka z Byronem Mitchellem, byłym mistrzem świata wagi superśredniej. Pytanie numer jeden, jak ręka, czy rehabilitacja bardzo utrudniała ci przygotowania do tego pojedynku?
Powiem ci szczerze, że rehabilitacja nie utrudniała, tylko pomagała mi, co nie? Bo jak rehabilitowałem rękę, to automatycznie yy, było coraz lepiej. Yy, ogólnie jeżeli chodzi o same przygotowania, wiesz, nie mogę robić na sto procent wszystkiego, co bym chciał, czyli nie mogłem zrywać tą lewą ręką, nie mogłem na siłowni wykonywać yy, szereg różnych ćwiczeń, które, które wcześniej robiłem i na pewno to dużo by dało w tych moich przygotowaniach, dlatego gdzieś tam musiałem odpuszczać. Na sparingach tak samo lewą rękę bardzo oszczędzałem, wiesz, ale pozwoliło mi to zrobić też bardzo dobrą formę, wiesz, czuję się znakomicie, wiesz, mam wagę bardzo dobrą, widzę, że jest coraz lepiej, tak jak właśnie powinno to być, czyli widzisz, ten tydzień to już jest naprawdę yy, fajna sprawa. Yy, łapię tą świeżość, yy, jestem szybki, jestem naprawdę silny. Yy, w prawej ręce, bo musiałem oszukiwać tą le- lewą rękę i dużo pracowałem prawą ręką, naprawdę czuję dużą moc. Takie, taką czuję moc, co jeszcze wcześniej nie czułem i yy, powiem szczerze, że, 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 że no to będzie na pewno taki mój atut w tej walce. Yy, no tak, czekam, jestem zawodnikiem walka, to jest były mistrz świata, wiesz, ja tam nie patrzę na, na że to jest były mistrz świata, bo dobrze powiedziane były, no były, były, czyli już były, czyli to nie jest mistrz świata. Yy, kiedyś tam sobie zdobył jak, yy, pas jakiś prestiżowy, na pewno boksował z zawodnikami z najwyższej półki, no, boksował z Szumenowem, boksował z dobrymi zawodnikami, z Erdejem. Yy, powiem szczerze, że jak patrzę na yy, przebieg jego kariery, to mogę powiedzieć, że to jest zawodnik doświadczony, ale może to nie zabrzmi skromnie, ale mi się wydaje, że to nie jest moja liga w ogóle, także podejrzewam, że w tą walkę wygram, ale nie, nie, nie wygram na punkty, tylko wygram przed czasem, chociaż nie nastawiam się, bo już tak się nauczyłem po prostu wychodzić i potrafię i robić to, co potrafię, ale podejrzewam, że pierwsza moja dynamiczna akcja, yy, pierwsze mój, te, te moje oczko, przycelowanie i podejrzewam, że może być naprawdę po walce. Yy, oczywiście nastawiam się na yy, walkę, że wszystko tam się może zdarzyć, może wyjdzie na rzeczówce, wiesz, będzie chciał, yy, przyjedzie i będzie chciał wygrać. To, to, że będzie chciał wygrać, to podejrzewam na sto procent, bo yy, taki zawodnik wie, że wygrana ze mną, no to automatycznie wjeżdża we wszystkie rankingi. Prestiżowe, tym bardziej, że jestem wysoko w tych rankingach, no, będzie tutaj stawką tego pojedynku pas W B A interkontynentalny, to wiesz, to już jest, to już dla niektórych ma znaczenie ten pas. Dlatego podejrzewam, że, nie podejrzewam, tak będzie, ten zawodnik przyjedzie, żeby wygrać. No ale nie będę ukrywał, że czuję się klasowo od niego dużo lepszy.
No właśnie, czyli to jest dla ciebie w porównaniu z Lolengą Mokiem krok w tył, krok w przód, czy ten sam poziom?
Wiesz co, yy, może to, to tak zabrzmi znowu, no bo słuchaj, miałem złamaną łapę, do dzisiaj mam naprawdę, mam kikuta takiego, że nie zamykam tej ręki do końca i co uderzę, co trafię w ten palec, pomimo rehabilitacji, wiesz, ten staw nie jest jeszcze w stu procentach sprawny, yy, Po prostu odczuwam ból. No, ostatnio jak uderzyłem tą ręką, myślałem, że znowu złamałem. Ja wiem, że mi się już tam nic nie złamie, tylko tyle, że będę po prostu czuł ten staw, bo to nie jest jeszcze naturalne. Po prostu to, że zamykam pięści, ona mi się układa tak jak powinna po tym złamaniu, no jednak to było e, skomplikowana operacja. No i doszedł, e, doszedł do tego bark, e, te moje problemy z barkiem. E, nie mogę po prostu, nie mogłem uderzać w kombinacjami i zrywać, bo wtedy odczuwam ból. To tak samo tam wiem, że mi się nic nie stanie, bo to jest kontuzja mechaniczna. Po gali mam mieć zabieg zrobiony, już jestem praktycznie umówiony na ten zabieg, pan doktor Śmigielski będzie mi, mnie operował. Yy, po to tylko, żeby właśnie jak się przygotowuję, żeby nie odczuwać bólu, bo wiesz, to jest taki dyskomfort. Yy, chciałbyś zrobić wszystko na stówę, wiesz, chciałbym normalnie zacisnąć zęby i rozrywać tutaj przyrządy, ciężary, ale nie mogę i zdaję sobie sprawę, że jeżeli to zacznę robić, to może mnie wykluczyć z walki. Była taka nawet sytuacja, że zastanawiałem się tydzień temu, czy nie zrezygnować z tej walki, bo kiedyś sobie powiedziałem, że wiesz, chcę wyjść, chcę wychodzić do każdej walki w stu procentach przygotowany i bez żadnych wymówek. Dlatego zobaczyłem, że jest naprawdę to, że odpuściłem dużo tą lewą rękę, jest dużo, dużo dobrze. Po sparingu w poniedziałek zobaczyłem, że naprawdę jest super i mogę z czystym sumieniem wyjść do tej walki i nawet jakby mi się noga podwinęła, żeby nie mówić, że to przez kontuzję, także na pewno tak nie będzie, yy, dlatego, dlatego się zdecydowałem na tę walkę, ale ja mówię, no te kontuzje są dosyć ucięż, uciążliwe, ale mi się wydaje, że to jest zaraz, zaraz będzie za mną, także jeszcze jeden zabieg, a, a, a jeżeli chodzi właśnie, wracając do pytania, to ten zawodnik, mi się wydaje, że po tych kontuzjach, no to jest takim dobrym posunięciem, bardzo mądrym, jeżeli chodzi o mojego trenera i mojego promotora, bo jeżeli chodzi o mnie, to czuję się, <laughs> wiesz, na siłach zboksować z naprawdę dużo, dużo lepszym zawodnikiem i powiem szczerze, że nie ukrywam, że, yy, że tak jak wcześniej powiedziałem, że czuję się dużo, dużo, wiesz, lepszym na każdej płaszczyźnie. Yy, yy, jeżeli chodzi o takie czysto strony bokserskie, nawet ta kontuzja yy, mi nie przeszkodzi w tym, żeby odnieść jakieś fajne zwycięstwo w tej walce. Yy, dlatego na tym etapie yy, mi się wydaje, że tak jak powiedziałem wcześniej, mądre posunięcie, no, bo po prostu chcą zobaczyć, może rzeczywiście, wiesz, no, jednak walka to nie są sparingi, to jest tam troszeczkę wchodzą tak samo w grę emocje, yy, wiesz, i, i, i mogę rzeczywiście zacisnąć zęby, zacząć zrywać, to może mi się coś, wiesz, strzelić w ten bark. Z moim doświadczeniem to powiem ci tylko tyle, że nawet gdybym nie miał w ogóle tej ręki, to ja tą walkę wygram prawą ręką. Także, także, także już po tym, po tej walce z, z Olengą Mokiem, gdzie nie, naprawdę każdy, każde uderzenie sprawiało mi ból, wiem, że mogę naprawdę dużo, dużo znieść i już jest ta zimna głowa, już u mnie jest ta konsekwencja, już się pojawiła.
Także jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony, bo, bo wcześniej tego nie było i coś takiego mogłoby spowodować to, że zacząłbym zadawać ciosy nieprzemyślanie, zacząłbym się denerwować, zacząłbym bić na siłę, a to już jest zguba, wiesz, przestałbym pracować na nogach, a to już by taki zawodnik jak Lolenga mógłby to wykorzystał. Także na tym etapie jest okej. Po tej walce trzeba zrobić zabieg, to będzie zabieg taką metodą mało inwazyjną, także powinienem to szybko dojść do siebie. I ja już wcześniej nawet się umawiałem z Pawłem Gesserem, że tydzień po walce ja już jestem w Warszawie i zapierdzielamy. Powiedziałem, kończę trzydzieści lat i naprawdę poświęcam się w stu procentach. pięć lat, ale grubo się poświęcam, bo to jest ten czas, który chcę wykorzystać na treningi, także nawet będę troszeczkę zaniedbywał niestety rodzinę, oni to, wiesz, yy, wiedzą jak jest i wiem, że mi wybaczają i są za mną i mnie wspierają. Dlatego jak tylko i wyłącznie zrobię ten zabieg, ja mam nadzieję, że będę mógł jak najszybciej wrócić do treningów. Nawet jak nie będę mógł wrócić za szybko z górą, to na pewno przyjeżdżam tutaj do Warszawy i zapierdzielam, jeżeli chodzi o nogi. Robimy naprawdę fundamencik, bo to, co robiłem z Pawłem, ja widzę teraz właśnie ten postęp. Ja widzę, że to zostało i widzę naprawdę różnicę w, w uderzeniu u mnie, a to jest naprawdę, no teraz nawet ci sparring partnerzy, co boksowałem z nimi wcześniej, jak z nimi sparowałem, to czuję, że, że, że odczuwają dużo bardziej te moje ciosy.